Cześć, witajcie, tutaj dzelaplay, a tutaj nasze podsumowanie gry Let's Play Znikająca Autostopowiczka. Właśnie dziś e, dodałam ostatnie odcinki, które zdążyłam nagrać, niestety już bez gumy Play. No i tak, e, grywalność moja, czyli dzelaplay, jest cztery przecinek pięć na pięć, ponieważ w ostatnich odcinkach nie wiedziałam dobrze, e, co mamy zrobić i brałam często e, pomoc i dlatego dam sobie taką ocenę. A grywalność gumy Play to jest cztery przecinek cztery na pięć, ponieważ ym, nie była z nami do końca, a po drugie w tych pierwszych odcinkach wolno szukała tych, gr-, tych rzeczy do znalezienia, a po trzecie w ostatnich odcinkach, którym ja jej nakręciłam, zacięła jej się gra. I był krótki odcinek. Yy, no i tak, kolejna seria, nie wiem jaka będzie, ale już niedługo będzie z serii Simsów oraz Minecrafta. I to na tyle, co chciałabym Wam powiedzieć.
Polecam. Tlemaxi.
Mm, tak, to narka.